Hej, za niedługo robię Q and A, więc jeśli chcesz się mnie o coś spytać lub się coś o mnie dowiedzieć i być na odcinku, zadaj mi pytanie. Z góry dzięki. Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku będę przechodziła e, parkury pierwszej osoby z paska znajomych. Pomysł jest zawzięty od e, Dorimel, będziecie mieli na ekranie jej nazwę. E, jeśli jeszcze nie widzieliście e, odcinka z nią, e, to wpadajcie, ponieważ e, chodzi o te wyścigi kurczaków i zostawcie łapkę w górę oraz komentarz pod tamtym filmem oraz pod tym. Pamiętajcie, żeby dawać mi w komentarzach pomysły na odcinki. Mm, więc no, ja teraz będę przechodziła, więc co? Myślę, że możemy zacząć odcinek. Pierwsza osoba z paska znajomych, okej, zaraz poczekamy tutaj. Ym, jest to Hihi jeden zero dwa zero, e, więc przejdziemy sobie tej osoby parkour. Teraz już nie jest pierwsza, ale była wtedy pierwsza. E, więc przejdźmy sobie może, przyjmuję do znaj... Albo to nie będzie, to będzie za trudne. Może lubisz takie parkury. E, zobaczymy, nie wiem jak się, jak jest dość, pisze, że jest trudny, więc może być dość łatwy, ale nie wiem, zobaczymy. On chyba jest bardzo, bardzo łatwy, ale ojeju. E, jednak widzicie, mm, widzicie, że jednak, ym, no jednak jest to dość ciężkie, żeby tam doskoczyć. E, zginę jeszcze raz może, to zobaczymy. Wow, może się uda. Kurczę, jeszcze raz, ostatni raz, bo to jest dość szybki parkour. E, i w sumie chciałabym go przejść, ale chyba nie dam rady. Wiem, że on jest trudny i w ogóle, ale... A może tam? Spróbujemy, czekajcie. Dobra, i teraz musi być lag. No, nie udało mi się zrobić tego laga, jak ja to powiedziałam. Czekajcie. Zrobimy jeszcze raz. Pik, pik. Uuu, prawie był. Widzieliście, przeszłam po lawie. To jest ten lag, moi drodzy. Mm, dobra. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. <laughs> Dobra, stop. Już, <laughs> dobra, koniec. Przechodzimy następny. Przejdziemy trzech chyba. O, teraz cudowny piesiu. A sobie przejdziemy. O, tutaj jest... Nie przejdziesz. Okej. <laughs> Okay. Szkoda. O Boże. Jeszcze mi telefon prawie z ręki wypadł. Ym, no cóż, nie przejdę, szkoda. Zobaczymy, czy jest takie trudne. Wow, wow, wow. Teraz tutaj... No to dość ciężkie jest, bo tu są te kaktusy. One tak dość szybko zabijają. W sumie myślałam, że będzie łatwiej. Ale spokojnie. Na... Ojej, chyba rzeczywiście nie dam rady. Okej, czyli jest to dość ciężki parkour. Jestem ciekawa, czy ktoś to przeszedł. Zaraz sprawdzę. Nie. Okej.
Ja ci, to jest niemożliwe. Żeby to przejść, przecież ja jeszcze teraz zginę. No, co jest? To jest niemożliwe, spróbuję jeszcze raz, ale... Och, wiem chyba, jak to trzeba zrobić. Choć nie wiem, czy to się uda. O, udało się. Widzicie? Tak to się rozwiązuje. Nie wiem, wpadłam na taki pomysł i zobaczcie, lecimy. Łatwo. Dobra, mam nadzieję, że damy radę. Tutaj pyk i tutaj wchodzę na to. I teraz trzeba się skupić, bo trzeba zrobić sto osiemdziesiąt. No i proszę bardzo. Zobaczcie, ale to jest w sumie łatwe, a w sumie trudne, bo jak się nie pomyśli, znaczy, jeśli nie pomyślicie tak logicznie, że w sumie da się jakoś na to wskoczyć, no to nie wskoczycie, tak? Okej, ja tutaj nie będę marnowała. O nie, tego już nie zrobicie, moi drodzy. Bo zobaczcie, to jest już niemożliwe. No i już tutaj zginiemy. Tak jak myślałam, i tak było mądre posunięcie, choć się nie udało. Um, tutaj dam tej osobie uśmiech, bo że prosi o uśmiech. To teraz przejdziemy sobie tej osobie, jest to osoba X, X Cookie. Przejdźmy sobie jej parkour, jeśli ma. O, e, jak przejdziesz, dam uśmiech. No okej. Spoko. Jest, już ktoś przeszedł? Tak, już ktoś tu przeszedł. O, okej. Okay. Dobra. Musiałam się skupić, zginęłam już raz. E, jeszcze raz i najwyżej wyjdziemy. Ojeju, jeju, to są sto osiemdziesiątki, moi drodzy. Dobra, ja lepiej będę wchodziła. Ale nie chcę wchodzić na lawę, moi drodzy. Jeny, to jest dość ciężkie. Musiałam się trochę inaczej ułożyć, bo trochę mi niewygodnie tak się siedzi. Dobra, poczekamy i zaraz zadecydujemy, co tutaj mamy zrobić w sumie, bo dwa razy chyba... Okej, da się. Aha, no wiecie, jak chcecie zrobić jakiś rozpęd, to będzie dość ciężko, ale dacie radę. Jeśli będziecie przechodzić ten parkour, bo możecie wejść do tej osoby i przejść ten parkour, no nie? Bo zapowiada się całkiem ciekawie i ja sobie tak ułatwię trochę. A mo... O nie, moi drodzy. O nie. Dobra, myślałam, że coś tam muszę zrobić, ale okej, nie musiałam. No, zapowiada się... Okej, zapowiada się ciężko. Bardzo. Udało się. Bo to jest taki właśnie, że nawet jak zginiecie, to złapiecie ten kryształ, to jest całkiem spoko. Aha, dobra, i teraz muszę przeskoczyć tam. Dobra, dam radę. Mm, okej, udało mi się. A jak na razie, moi drodzy. Dobra.
<sighs> Dobra, nie komentuję, no. To jest dość ciężkie. A nie przeszłam... Dobra, chyba przeszłam jakiś parkour. Nie! Co jest grane? Jakie wy trudne robicie parkury. No dobra, ja robię też ciężkie, ale... Moi drodzy, bez takich. Okej. Jak coś, to nic nie mówię, bo się skupiam. Gratulacje! Moi drodzy, ja właśnie nie wiem, co ja mam tam zrobić trochę. Aha, już wiem chyba. Aha, jeszcze zginam. Okej, ostatni raz jeszcze zginę i wychodzę. Um, Okej, dobra. No okej. Mhm, dobra. Ekstra. <laughs> O, nic nie przeszłam. Super. Przejdźmy jeszcze tej osoby. Emolala zero dwa zero trzy trzy. Aha, nie ma parkurów. Okej. Mm, to poczekajmy, aż się może coś zmieni. No nie wiem, wejdźcie na jakiś parkour. Bo drugiej też nie mogę. Dobra, przejdziemy trzeciej. O, ma coś tutaj dla ko- Aha, spoko. To teraz czwartej. No cóż, nie zmienia mi się tutaj. O, mój świat. Ale... No. Proszę, róbcie jakieś parkury, no. O! Idealnie. Może ta osoba będzie miała. Macie tu jakieś Mikalo Easter. To na pewno to jest jakiś parkour, no. Dobra. Ostatni parkour. Po... Co? Ale potem się da przejść? A da się! Ja, myślę, ja myślałam, że to się zabije od razu. Ojeju. Od razu, ale już myślałam, że ten. Dobra, dobra, to chyba przejdziemy ten parkour, mam nadzieję. W ogóle to jest zrobiona tak mega, mega ładnie ta lawa. Mm, ja wiem, jak ją zrobić i na pewno wy też, bo to już jest dużo poradników na to na YouTube, bo to jest takie w sumie już trochę starsze. Ale mega mi się dalej podoba, ten rezultat jest taki ładny. Taka inna ta lawa, taka ładniejsza. Fajnie by było, gdyby można było zmienić na przykład na jakiś czerwony lub taki właśnie beżowy. To by było mega ciekawe. Ale to wiecie, już tego na razie nie mamy. Na razie nikt tego nie wynalazł. No cóż, dobra. Mm. Ogólnie ta lawa to jest chyba taki bug w sumie. No tak, to jest bug, bo jak zmienicie coś tam ten, to jest ta lawa, no nie? Więc no. I chyba mi się uda przejść ten parkour. Chyba. No i gdzie jest meta, powiedzcie mi. Nie, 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 nie. Dlaczego? Dobra, jestem blisko, ale gdzie jest meta, powiedzcie mi. O jeny, ja tak nie lubię, jak jest właśnie gdzieś schowana. Nie przepadam za tym, ale wiecie, niektórzy może lubią. Dobra, na razie nie widzę. Dobra, muszę sobie tu doskoczyć. I w tym kurczaku gdzieś będzie. I powiedzcie mi, czy ja mogę chodzić po... Nie, nie mogę chodzić po yy, tych marchewkach zapewne. Dobra, o, tu jest, ale jestem ślepa. Dobra, wchodzimy. Okej, przeszłam ten parkour, mamy.
No, ten cały wszechczasów, więc fajnie. E, no i co? Dzięki Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz nie zapomnijcie zostawić dzwoneczka. A teraz dzięki jeszcze raz za oglądanie. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku i pa!